Tato, kiedy znów pojedziemy do Turcji?
Teraz.
Kebab? Marynata i sos? Ej, kręcisz!
Ja kręcę i ty też.
Podwójnie pyszna nowość, tylko od Knorr. Oryginalna marynata do mięsa i aromatyczny sos czosnkowy. Nowy sposób na wyśmienitego kurczaka. Danie na dziś. Kebab od Knorr Fix. Smak wakacji na okrągło.
W okresie zwiększonej zachorowalności na grypę i przeziębienie nie musisz rezygnować ze swoich planów. Przecież teraz jest Rutinacea o poszerzonym składzie. Uszczelnia naczynia krwionośne, utrudniając przenikanie wirusów oraz wzmacnia krwinki odpowiedzialne za zwalczanie bakterii. Rutinacea, suplement diety, wspomaga od zaraz i co ważne, podnosi odporność na dłużej. Promocja trzydzieści tabletek gratis, syrop dla dzieci. Teraz także rozgrzewająca Rutinacea Hot.
Rozpoczęła się druga edycja Wielkiej Loterii dla klientów Orange. Nie pozwól, żeby taka okazja przejechała ci koło nosa. Teraz, żeby zatrzymać dla siebie jeden z ponad stu samochodów B M W, musisz wysłać S M S o treści B M W pod numer siedemdziesiąt cztery zero zero. Przez sto dni masz szansę wygrać B M W serii trzy. Żeby zatrzymać swoje B M W serii trzy, wyślij S M S o treści B M W pod numer siedemdziesiąt cztery zero zero.
Wielka kumulacja Mokate trwa. Jak łatwo wygrać skuter Piaggio i Fiata pięćset, przekonała się pani Monika z Tarnowa i pan Mariusz z Klęczan. Wyślij teraz S M S o treści kawa pod numer siedemdziesiąt cztery trzydzieści. Do wygrania sto skuterów Piaggio, trzydzieści trzy Fiaty i tysiące niespodzianek. Nie czekaj! Weź telefon i wyślij teraz S M S o treści kawa pod numer siedemdziesiąt cztery trzydzieści.
Twoje ulubione fiksy całkowicie zmieniają wygląd. Zobacz, jakie pyszne dania możesz wyczarować z Knorr Fix Danie na dziś. Knorr Fix Danie na dziś.
Co tak siedzisz po ciemku? Podglądam sąsiadów. Myślę, że on ją wczoraj zabił. Uważasz, że zwariowałem? Nie, po prostu masz wybujałą fantazję.
Wierzy, że był świadkiem morderstwa. A może tylko zabija nudę. Christopher Reeve i Daryl Hannah w remake'u dreszczowca Alfreda Hitchcocka. Okno na podwórze. Jutro o dwudziestej.
Jesteśmy młodzi, dumni. Nie wstydźmy się sukcesów.
Nie dostałeś awansu. Nie ciebie wybrali. To moje biuro.
Upokorzony i zdesperowany zrozumiał, że w wielkiej korporacji karierę robi się idąc do celu po trupach.
To straszliwy wstrząs.
Michael Caine w filmie Wstrząs dla systemu. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści.